Proszę Państwa, wznawiamy obrady dzisiejszej sesji. E, transmisja została wznowiona również. Jesteśmy i słyszalni, i widoczni. Chcę powiedzieć, że awaria miała miejsce z przyczyn e, e, przerw w dostawie internetu ze względu na burze, które trwają w okolicy. I możemy się z tym liczyć, że to nie ostatnia przerwa dzisiaj, gdyby takie zjawiska miały miejsce. Panie wójcie, skończył pan na inżynierze Nadachowskim. Następny punkt. No, Gabinie już nie, tylko na, na Nadachowskim.
To już nie było nagrane?
Tak, do, e,
Czyli osiemnastego maja spotkanie z Markiem Nadachowskim, ten, który robi planowanie przestrzenne, czyli studium i plan zagospodarowania przestrzennego gminy miejscowości Granowiec i Mariak. Z uwagi na toczące się rozmowy w Sejmie, tutaj była podjęta pewna decyzja, która nie jest jeszcze ostateczną decyzją, żeby dobrze zrozumieć. Czekamy. W dzisiejszej rozmowie, które byłem w starostwie powiatowym, rozmawiałem z panem posłem Tomaszem Ławniczakiem, który powiedział, że po wakacjach wchodzi, wchodzi ta ustawa, która zmieni wiatraki, czyli nie będzie tam wysokość razy tam ileś, bo tutaj obejmowało prawie kilometr osiemset, a tu będzie pięćset metrów i to się już zmienia i chcemy, żeby te pieniądze były właściwie wydane na to studium i aktualne. I to jest tyle na dzień dzisiejszy, co mogę powiedzieć i czekamy, co dalej z tego wyniknie. dwudziestego szóstego maja miałem spotkanie, e, zwyczajne zgromadzenie wspólników spółki e, Rolkom Sośnia. No i tutaj, szanowni państwo, Rolkom ma pewien taki no, kryzys przeżywał, no, ma tam pewne niedobory, ale to nie są duże. To są kwoty tam gdzieś w granicach dwudziestu sześciu tysięcy za ten okres sprawozdawczy na, na dzień, na dzień dzisiejszy. Także no jest w kondycji takiej, który nigdy nie miał takiej kondycji. Z tym musicie państwo liczyć, że te usługi, jakby powiedzieć, zdrożały z uwagi na wojnę w Ukrainie, na pandemię, to wszystko spowodowało koszty paliwa i tak dalej i ma pewne problemy, ale myślę, że te problemy w najbliższym czasie, w miesiącu czerwcu mu rozwiążemy, żeby nie ponosił strat, bo jak państwo wiecie, spółka Rolkom jest stuprocentowym udziałowcem, jest gmina. dwudziestego siódmego maja Miałem spotkanie w sprawie oczyszczalni ścieków i prowadziłem negocjacje. Negocjacje są tajne. Ja nie powiem o wynikach tej negocjacji, bo na podstawie tego, co były rozmowy prowadzone, ma przyjść teraz nowa oferta podpisana przez nich. Myślę, że będzie i dopiero po tej ofercie możemy podpisać umowę na wykonanie oczyszczalni ścieków. Ja Państwa poinformuję później wszystko, ale po zakończonych już negocjacjach i, kom i komplecie dokumentów, które tutaj wpłyną od wykonawcy. Teraz tak. Dzisiaj odbył się ponowny przetarg na komputery dla dzieci byłych pracowników popegeerowskich. Dlatego, że ten przetarg już miał miejsce dwudziestego szóstego maja, natomiast z uwagi na to, że jedna firma przekroczyła wysokość proponowaną dla gminy, a druga nie była podpisana, została odrzucona i myśmy ten przetarg unieważnili. Dzisiaj ogłosiliśmy drugi przetarg i ten przetarg w najbliższym czasie, w ciągu czternastu dni chyba, czy siedem, tak? No, odbędzie się i wtedy już na następnej sesji powiem, co dalej z, z tym działaniem dla pracowników byłych P G R-ów. I w zasadzie dzisiaj byłem na, w starostwie powiatowym, tam było spotkanie odnośnie Polskiego Ładu, na którym ogłoszono wyniki dla powiatu ostrowskiego. Uczestniczyła pani minister Marlena Maląg, pan wiceminister, tylko teraz nazwisko mi wypadło, ale on tutaj u nas gościł na otwarciu klubu seniora. On był, był pan Tomasz Ławniczak i była pani poseł Sójka, która tu jest związana z tym terenem. Ogłoszono dla Sośni kwotę osiem, około osiem milionów złotych, bo to jest około. Mogę Państwu powiedzieć, na co otrzymaliśmy środki. To są stuprocentowe, które wystąpiliśmy do Polskiego Ładu. I to jest tak, fotowoltaika, ona dotyczy takich y, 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 domów użyteczności publicznej jak Urząd Gminy, szkoły Sośnie, Granowiec, Cieszyn, Pawłów, Chojnik, Gminny Ośrodek, Gminny Ośrodek Kultury i Gminna Biblioteka Publiczna, Sala Wiejska Sośnie i Granowiec, Stanica i Pszok. I na to zostało ogłoszone na fotowoltaikę. Jest to kwota ponad milion złotych. Druga jest budowa szkoły w Cieszynie, kwota pięć milionów złotych oraz śmieciarka dla Rolkomu, która tam kosztuje ponad dwa miliony. Kwota, którą z Polskiego Ładu otrzymamy, to jest milion osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Dodatkowo chcę Państwa poinformować, że dostaliśmy jeszcze dofinansowanie na rządowy program Posiłek w szkole, czyli na no, nie, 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 na wyposażenie kuchni. I tak dostała gmina Sośnie, dostała, jest na drugim i trzecim miejscu i muszę Państwu powiedzieć, że tak, szkoła podstawowa imienia Janusza Korczaka w Sośniach osiemdziesiąt tysięcy i druga szkoła podstawowa imienia Orła Białego w Granowcu osiemdziesiąt tysięcy, czyli razem dostaliśmy sto sześćdziesiąt tysięcy też dofinansowania na posiłek w szkole, czyli na utworzenie kuchni, wyposażenie tej kuchni. I to tyle, co ja mam na dzisiejszy dzień do powiedzenia w zakresie funkcjonowania Urzędu Gminy i jakie spotkania były najważniejsze. Tak po skrócie, telegraficznym skrócie przedstawiłem, które realizowaliśmy w okresach międzysesyjnych. To ja tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Czy są jakieś pytania w związku ze sprawozdaniem pana wójta? Nie widzę. Przystępuję do mojego sprawozdania. E, proszę państwa, dwudziestego kwietnia była ostatnia sesja. Od tamtej pory uczestniczyłem w następujących działaniach. Uczestniczyłem w Komisji Rolnictwa dwudziestego kwietnia, dwunastego, trzynastego maja byłem na szkoleniu, bardzo zresztą korzystnym, w Tarnowie Podgórnym, szkolenie przewodniczących rad. dwudziestego czwartego maja odbyła się Komisja Oświaty, w której również uczestniczyłem. Pan Kuświk tutaj prezentował swoje podejście do no, ewentualnego rozszerzenia działalności klubu piłkarskiego w Sośniach. Tam wszystko, tak jak powiedział wójt, jest jeszcze w pobijakach, musi być starannie omówione, żebyśmy tutaj jakiegoś zamieszania nie wprowadzili. osiemnastego maja również na zaproszenie pana wójta uczestniczyłem w spotkaniu z panem Nadachowskim dotyczącym planu zagospodarowania Granowca i, i Mariaka w związku z tym, że Ma ukazać się ustawa przywracająca odległość dla zabudowy indywidualnej pięćset metrów, a nie dziesięciokrotną wysokość tej wieży do końca śmigła. To nas tutaj kompletnie uziemniało. Wyście chyba zrozumieli posłowie, że to jest ogromny problem w skali kraju. Stanęło budownictwo w dziesiątkach, a może setkach wsi i innych miejscowości. No i mam nadzieję, że to, tak jak pan wójt powiedział, tutaj zostanie przywrócone do rozsądnego tutaj jakiegoś wymiaru. Tym bardziej, że te wioski powstały najpierw, a później powstały na nich wiatraki. No to nie można odbierać komuś praw nabytych. E, Oprócz tego uczestniczyłem w przygotowaniu dzisiejszej sesji, komunikowałem się w różnych sprawach związanych z funkcjonowaniem gminy. Proszę Państwa, tak, na prośbę jednego z mieszkańców, Was to na pewno zainteresuje, e, po, zbadałem, jak wygląda problem ubezpieczeń sprzętu rolniczego. Na was wszystkich Was musi to zainteresować. Mianowicie mówię o tych kosiarkach samojezdnych i wszelkim sprzęcie samobieżnym. Rolnik jest ubezpieczony tylko w zakresie własnego gospodarstwa w użytkowaniu tego sprzętu. Natomiast jeżeli na przykład kosiarką wyjeżdża na drogę, to obowiązuje go o ubezpieczenie tego pojazdu. Warunkiem do ubezpieczenia pojazdu jest umowa zakupu, tam zakłady ubezpieczeń za niewielką kwotę te rzeczy ubezpieczają. Natomiast nikomu nie życzę, żeby po prostu miał zdarzenie drogowe związane z jazdą po drodze publicznej jakimkolwiek pojazdem rolniczym nieubezpieczonym, bo to będzie pobierane z waszych własnych prywatnych środków. I tu nie ma od tego odejścia. To jest na sto procent sprawdzone. Tak samo polecam tym osobom, które są miłe i grzeczne, zabierają autostopowiczów, bo to jest taki problem, no na własną odpowiedzialność i za własne pieniądze ich zabieracie. Warto coś takiego sobie opłacić jak tak zwane małe N W. To są grosze i wtedy za pasażera nie odpowiadacie. Natomiast jeżeli weźmiecie pasażera, on ulegnie wypadkowi, to łącznie z kosztami y, niestety leczenia możecie wy z własnej kieszeni y, opłacać, dlatego że ubezpieczenie, które y, opłacamy, obowiązuje tylko